Hej, hej. Dzisiaj wam pokazuję moje kartonowe karton pudełko. <laughs> Z dedykacją dla bzdurnego kartona oczywiście. To, co mam w swoim kartonie. Otóż świnki morskie. <laughs> Uciekaj. Tak, dzisiaj y, opiszę jedną świnkę. Chciałam wszystkie dzisiaj, ale... Znaczy obydwie opiszę dzisiaj, ale w dwóch filmikach, bo będzie mało baterii. No, pierwsza. No chodź tu, Iskra! No, Ponczuś! Chodź tu. <laughs> Jak widać, nie chce wyjść. No, chodź tu. No chodź, nie bój się. Muszę tak, o. Mówię tak? Tak. <clears throat> No. No dobrze. Muszę, niestety muszę. Tak, ja ich nie maltretuję. Akurat teraz pokazuję deski mojej podłogi. Tak, tu są gacie. Tu jest nasz główny bohater dzisiaj. O. To jest Iskiereczka. Stój. To jest... No, nie bój się, prosiaczku. Czekaj. Może być? Może być? Uciekaj. I jest to... No... <laughs> Jak już mówiłam, ja jej nie maltretuję. Ja chcę, żeby siedziała w miejscu. Ona siedzi w miejscu tylko tu. Tak, a więc tutaj widzicie jej pyszczek. Zostań w pudełku! Zostań w pudełku. Tak, jest ona świnką rozetką. Ma dwa kolory, jest biało-ruda, ma na imię Iskierka, no zostaw ekran. Tak. I jak się dotknie w tyłek, to wtedy zaczyna wariować. Jest ona słodka i jest to moja pierwsza świnka. No tak, no jakby się dupą odwrócić. No a więc żegnamy was i tyle. To taki króciutki filmik dwuminutowy.